Zmieniło się trochę, masz rację. Zespół z Gdańska zaczął celniej zagrywać, bo zagrywali mocno i na początku i w pierwszym, i w drugim secie, natomiast zaczyna, zaczęli zagrywać celniej, z czym mieliśmy problemy. Również wejście Szymona Jakubiszaka na pewno poprawiło ich procent w ataku. A u nas myślę, że nastąpił, przynajmniej za siebie mogę powiedzieć, trochę spadek koncentracji, parę głupich błędów, które nie, potrafi, nie powinny się zdarzyć. A i stąd zrobiła się, zrobiło się nerwowo. W czwartym secie również mieliśmy, mieliśmy szansę na, na przełamanie wyniku. Znowu się nie udało, na szczęście w tiebreaku udało się zachować spokój i zagrać go spokojnie do końca, zagrać po prostu naszą, naszą grę. Myślę, że na pewno, na pewno wyciągniemy z tego wnioski, bo, bo niedługo spotkanie również w półfinale Pucharu Polski z Treflem Gdańsk, a więc będziemy się bardzo dobrze znać po dwóch spotkaniach i myślę, że to będzie kolejne dobre widowisko. Cieszy, cieszy wygrana, cieszy to, że po, po tych dwóch przegranych setach wróciliśmy do, do swojej gry i do koncentracji, jaką prezentowaliśmy na początku. Rzeczywiście to ma, to ma ogromne znaczenie, aby, aby tracić jak najwięcej sił. Dzisiaj też e, Łukasz Wiśniewski czy Kamil Semeniuk nie zaczęli w podstawowym składzie, a weszli dopiero później, także też, też trener próbował dać odpocząć niektórym zawodnikom. Bierzemy to, co mamy, a wygraliśmy trzy dwa, także szykujemy się teraz, regenerujemy swoje ciała i szykujemy się na podróż do Rosji.